Three, two, one!
A nasze urządzenia, czyli zarówno terahercowe, jak i P E M F, powodują zmniejszenie napięcia powierzchniowego. I teraz mamy, to już są slajdy standardowe, usuwamy nadmiar dzięki urządzeniu bio, usuwamy nadmiar wody z organizmu, czyli to, co powiedziałem. Wodę z organizmu powinniśmy usunąć tą, która jest wodą stojącą, żeby ona była wodą krążącą, ponieważ tam, gdzie mamy ciepło i krążącą wodę, tam mamy życie i witalność. Następnie, jeżeli mamy przepływy, no to to, co jest niepotrzebne, łatwo wytransportujemy z organizmu. Dalsza, dalszy krok, jeśli mamy przepływy, to mamy smukły wygląd ciała, ponieważ wypłuczemy to z organizmu, co jest niepotrzebne. A więc witalność, czyli przepływ energii, krążenie energii jest lepsze, metabolizm, wszystkie te rzeczy, które jemy i są dobre, są dobrze przyswajane, te, które nie są dobre, usuwamy. I no, oczywiście dzięki temu układ trawienny, ja zauważyłem, że układ trawienny koryguje się w pierwszej kolejności, bo to jest coś, co reaguje naj, najszybciej. Jeżeli mamy teraz to krążenie odpowiednie, nawilżenie, to odkładamy na później starzenie się. Niektórzy mają nauk odkładania na potem, więc warto mieć, to nie jest złe, tylko trzeba mieć odkładanie na potem w odpowiedniej dziedzinie. Niektórzy mają powiedzenie, że co masz zrobić jutro, zrób pojutrze, będziesz mieć dwa dni wolnego. Owszem, ale w kwestii starzenia się, a nie w kwestii robienia rzeczy dobrych. Także proszę sobie wieczorem tam usiąść i sobie poselekcjonować, co będziemy odkładać na później, a co może lepiej nie odkładać. A więc starzenie się odkładamy. I tutaj nasz organizm też odkłada na później i później, później procesy starzenia się dzięki takim urządzeniom. Podczerwień. I tutaj y, wywołam diabła, bo powiem słowo grafen. Tak, za czasów pandemii wielu ludzi się nauczyło, że grafen jest złem. No dobrze, a czy benzyna jest zła?
No nie smakuje. No i też jeżeli sobie wstrzykniemy strzykawką benzynę pod skórę, to też raczej umrzemy. Podobnie jest z grafenem. Także proszę grafenu się nie bać, to nie jest żaden diabeł. Tutaj mamy grzałkę grafenową. Grafen jest to genialny polski wynalazek. Grafen jest to po prostu węgiel molekularny, cienkowarstwowy, który jak podłączymy do prądu, to emituje nam fale podczerwone. Na Allegro jak sobie wpiszemy grzejnik grafenowy, to możemy sobie to kupić, powiesić na ścianie. Mamy bardzo cienki, taki cienkowarstwowy emiter podczerwieni, który może nam ogrzewać. Więc jest to super wynalazek i nie zamierzamy tego sobie wstrzykiwać pod skórę, także się proszę tego nie bać. Podobnym węglem jest też diament. Jeśli byśmy wzięli kryształ diamentu, młotkiem go rozkruszyli na drobny proszek i z wodą wstrzyknęli pod skórę, to też bardzo źle nam tam zrobi, no bo kryształki z diamentu są ostre i by nam tam pokaleczyły. Podobnie z grafenem. Więc czy boimy się diamentu? No nie boimy się, no bo nikt nie wpada na głupi pomysł, żeby sobie wstrzykiwać pod skórę. Także przestańmy się bać słowa grafen, jest to coś genialnego i w tym urządzeniu sytuacja wygląda tak, że mamy najpierw warstwę grafenu, która emituje nam podczerwień, ciepło. Następnie, czy ktoś zadawał sobie jakieś pytanie, w jaki sposób urządzenie bio emituje fale terahercowe, a nie ma tam przecież rurki ani wentylatorka? No to ja sobie zadałem to pytanie i stwierdziłem, że nie wiem. Pytałem, pytałem, nikt nie wiedział. Dopiero Andrew tutaj mi powiedział, że tam jest płytka kwarcowa nad tym grafenem, pomiędzy blachą a grafenem jest płytka kwarcowa. I teraz pod wpływem tego ciepła wytwarzają się na zasadzie piezoelektrycznej, wytwarzają się fale terahercowe i one częściowo przenikają, no blacha niestety częściowo tłumi fale terahercowe, ale dużo ich przenika i wnika do stóp, więc fale terahercowe muszą przejść przez blachę i docierają do naszych stóp. Różnica między bio a BioLite jest taka, że w urządzeniu tym dużym bio jest pstryczek elektryczek, którym włączamy lub wyłączamy fale terahercowe. Natomiast w urządzeniu light nie ma pstryczka, tylko jest to standardowo włączone. A więc mamy gra- grafenowy emiter podczerwieni, który służy do podgrzania naszych stóp oraz do tego, żeby to ciepło Wytwarzało fale terahercowe. Po co? Po co jest to ciepło? Po to też, żeby rozszerzyć nasze naczynia krwionośne. Tak jak wcześniej w prezentacji na temat urządzeń terahercowych było, że ciepło poprawia nasze krążenie i podnosi nasze zdrowie i odporność, to tutaj też jest to wykorzystane. Ciepło rozszerza naczynia, a teraherce plus pulsujące pole elektromagnetyczne zmniejsza napięcie powierzchniowe, przez co mamy jeszcze lepsze przepływy. A więc proszę zauważyć, że tego typu urządzenie działa jakby z kilku kierunków. To nie jest tak, że yy, żeby pchnąć coś, to używamy tylko jednego palca i pchamy i to się tam rusza, tylko z kilku kierunków pchamy coś i ciągniemy z drugiej strony, żeby na pewno to się wydarzyło. Czyli żeby być zdrowym, to to urządzenie nam pomaga praktycznie na siłę. Nie chcesz być zdrowy, a ja ci i tak pomogę, masz być zdrowy i koniec. Na tej zasadzie. I w urządzeniu tym dużym mamy jeszcze odpowiednie środowisko zjonizowane, a więc tworzymy coś w rodzaju lasu w pokoju, gdzie to włączamy, co również powoduje zmniejszenie lepkości krwi i poprawienie przepływów. Czyli z wielu, z wielu kierunków. Cztery technologie, więc nie ma siły, żeby to nie zadziałało. Chyba że ktoś jest oporny, to wtedy troszeczkę dłużej. I piętnaście minut dziennie, a zazwyczaj tam jest ustawienie na pół godziny, to jest równoznaczne z aerobikiem, masażem i jeszcze innymi rzeczami. Tu jeszcze można by dodać co? Flawiterapię, bo oddziaływujemy na punkty nerwowe, a więc tam, tak jak przedtem mówiłem, te bolące miejsca nam się rozpuszczają, czyli to jest tak, jakbyśmy stosowali akupresurę czy akupunkturę, nam się to rozpuszcza. Bez nawet znajdywania tych punktów odpowiedni prąd dojdzie wszędzie. Oczywiście są jakieś tam patenty, jakieś certyfikaty, to już są takie rzeczy tylko dla tych, którzy bez papieru niczego w nic nie uwierzą. Nawet jak mu się pokaże, że U F O wyląduje, to on i tak stwierdzi, nie, muszę mieć certyfikat, że to U F O wylądowało. I yy, przeciwwskazania. A więc przeciwwskazania są następujące. Kobiety w ciąży z tego samego powodu, co jeśli chodzi o urządzenia terahercowe, mianowicie jeśli by się coś złego stało, no to trzeba zwalić na kogoś winę, więc winę wtedy zwalimy na to urządzenie, no bo jest bezbronne.
Dlatego nie zalecamy. Dzieci poniżej dziesiątego roku życia. Jeżeli ktoś ma gorączkę, następnie osoby z zaburzeniami świadomości, bo nie wiadomo jak zareagują, więc firma nie chce brać za to odpowiedzialności. Wszelkiego typu implanty w organizmie, zwłaszcza rozruszniki serca. Mamy tutaj prądy, więc może to zakłócić. Osoby z chorobami płuc, z poważnymi oczywiście, nie z jakimś tam przeziębieniem. Sztuczne soczewki, czyli to też jest kwestia implantów. Otwarte rany, ponieważ to powoduje lepsze przepływy, więc może zaczyna, zacząć wypływać więcej krwi.